Cześć, witajcie na oficjalnym kanale BaseLinker. W tym filmie opowiem o kilku wybranych nowościach w naszym systemie, które pojawiły się w ciągu kilku ostatnich miesięcy. Opowiem o nowych kontach Marketplace, N P Shopping, Trendyol i ApteGo. HelloSmart to z kolei nowa porównywarka cen, która już jest dostępna w naszym systemie. System został wzbogacony o moduł zwrotów oraz tryb ciemny. Opowiem o nowościach w akcjach automatycznych oraz możliwości śledzenia przesyłek w integracji Allegro. Zacznijmy od nowych integracji w systemie. Tylko w miesiącu październiku i wrześniu dodaliśmy aż dwadzieścia nowych hurtowni. Część z nich jest połączona za pomocą integracji BaseLinker Connect, a więc możesz dodać ich integrację do konta bez dodatkowych opłat. Pamiętaj, że hurtownie, które nie są zintegrowane za pomocą BaseLinker Connect, kosztują pięćdziesiąt złotych miesięcznie za każdą kolejną dodaną hurtownię. W listopadzie odbył się webinar o nowym koncie Marketplace N P Shopping. Link do webinaru znajdziesz w opisie filmu. N P Shopping jest jednym z największych kont Marketplace na Ukrainie. Jeżeli jesteś zainteresowanym, aby wysyłać tam swoje towary, to koniecznie obejrzyj nasz webinar. Kolejna ciekawa propozycja to ApteGo, Marketplace, gdzie kupisz leki. W okresie jesienno-zimowym popyt na leki rośnie, warto więc zainteresować się tym marketplace'em, jeżeli oferujesz taki właśnie towar. ApteGo jest częścią grupy LuxMed, a zakupione tam leki można odebrać w aptece albo mogą być one dostarczone bezpośrednio do domu klienta. Od teraz możesz również dodać swoje oferty do HelloSmart. Klienci zobaczą Twoją ofertę razem z ofertami innych sprzedawców na podobnej zasadzie jak w przypadku innych porównywarek cen. Kolejną propozycją dla naszych klientów jest Marketplace Trendyol. Ten skupia się na modzie i oferuje odzież i obuwie. Marketplace oferuje dostawy do dwudziestu siedmiu krajów i ma bazę trzydziestu milionów klientów. Teraz zobaczmy, co zmieniło się w panelu i jakie nowości przygotowali nasi programiści. Mocno oczekiwany moduł zwrotów już jest. W opisie filmu znajdziesz link do webinaru, który odbył się w listopadzie. Dowiesz się dzięki niemu, jak dodawać zwroty, jak nimi zarządzać. Zwroty od teraz mają swoje własne miejsce w panelu. Znajdziesz je w zakładce zamówienia. Na kanale YouTube pojawił się również krótszy film podsumowujący nową funkcję. Link również znajdziesz w opisie. Przejdź na ciemną stronę mocy dzięki ciemnemu motywowi. Od teraz możesz zmienić ustawienia na ciemne w dowolnym momencie. Ustawienie to znajdziesz w prawym górnym rogu panelu pod nazwą Twojego konta. Po przejściu do ustawień magazynu zauważysz, że menu zostało przeniesione na lewą stronę. Powodem takiej zmiany było dodanie nowych zakładek. Teraz wszystkie są widoczne od razu i nie musisz przewijać głównego paska ręcznie.
W ustawieniach integracji Allegro dodaliśmy nową zakładkę Czas wysyłki Allegro oraz termin wysyłki. Możesz tam włączyć synchronizację tych dwóch parametrów na podstawie danych wprowadzonych przy produkcie w katalogu BaseLinker. Pamiętaj, aby dodać wcześniej nowe pole własne na karcie produktu z terminem oraz czasem wysyłki. Dla zakładki Czas wysyłki dodaj pole jednokrotnego wyboru. Dla zakładki Termin wysyłki dodaj pole data. Aby automatycznie zmienić czas i termin wysyłki, możesz stworzyć specjalną akcję automatyczną, na przykład taką jak ta widoczna w tym momencie na ekranie. W opisie filmu znajdziesz również szczegółowy opis tej funkcji. Od teraz warunkiem w zdarzeniach w akcjach automatycznych może być również nazwa województwa z podziałem na województwa dostawy oraz faktury. Możesz również sprawdzić, czy klient, który dokonał zakupu, jest klientem powracającym. Zdarzenie to nazywa się klient ma inne zamówienie. Jak widać, możesz wybrać, kiedy klient składał ostatnie zamówienie. W zależności od tego, kiedy to miało miejsce, możesz wykonać różne akcje. Między innymi możemy oznaczyć takie zamówienie gwiazdką. Pozwala to połączyć ze sobą zamówienia, które zostały zrobione w krótkim odstępie czasu. Aby to zrobić, oba te zamówienia zaznaczasz i łączysz za pomocą akcji w górnej części panelu na liście zamówień. Dla bardziej zaawansowanych użytkowników przygotowaliśmy nową akcję automatyczną Wywołaj zdarzenie własne. Pozwala to łączyć ze sobą wiele zdarzeń własnych w dowolnym momencie. Dzięki temu możesz tworzyć swoje własne, unikalne sekwencje akcji automatycznych. Po więcej porad i nowości zapraszamy na stronę naszego bloga, do naszej pomocy, do zakładki Pomoc. Pamiętaj również o darmowej Akademii BaseLinker, gdzie znajdziesz dwa kursy z prawie stoma filmami, quizami oraz certyfikatem ukończenia szkolenia. Link do Akademii znajdziesz w opisie filmu. W opisie filmu znajdziesz również link do webinaru, gdzie część omawianych dzisiaj nowości była omówiona jeszcze bardziej szczegółowo. Do zobaczenia i pamiętaj o zasubskrybowaniu naszego kanału.